Siemano, ja jestem Igor, a to kolejny odcinek z Robloxa. Tekstur mi tak naprawdę nie wczytało. Patrzcie, co to jest. No weź ogarnij dupę, Fabian. O, już są wszystkie tekstury. Więc lecimy. Nie, nie mówcie, że taki maluch mnie zabije. A nie, ja go zabiję. Ta, dobra. O Jezu, legi. Ten mały gnój znowu przyszedł. Jezus! Spieprzaj, dzieciaku. No weź, bo ci zaraz w łeb walnę i będziesz płakał jak...
Jak to się robi na YouTube?
Jakoś.
Dobra, na razie nie.
To ja ci już nie będę robił. Sama se rób. Albo wujka się zapytaj, nie wiem, albo mamy. Ja już ci nie będę rób. Ucz się. Ucz się. Idź! Co on zrobił?
Co, co, co to za gość?
Co on zrobił? Ktoś to widział? Ej, ej, ej. Zobaczcie to. No co jest? Jaki down?
Ja gram wcześniej na...
Może będę lepszy od mojej siostry w tą grę. No weź mnie zostaw, bambolu.
Bambik, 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 bambik.
Czemu się nagle taki duży zrobił? Dobra, lecimy. No i znowu! Ej, no fajny, kurde, patrzcie, jaki uniesiony jestem, wszystko ładnie. Fajna giera, polecam. Polecam ją każdemu. Patrzcie, jak fajnie tekstury wczytało. Taki ja jestem duży. I co się stanie, jak będę się wspinał? Czekajcie. Oczywiste. Jak inni mnie tak widzą, to ja się chyba popłaczę. Patrzcie to, co jest ze mną. Tak ja duży jestem.
Jakbym się energetyków napił. Takich z dziesięć Red Bullów. Ale co jest ze mną? Widzicie to, moi drodzy?
Siemano, z tej strony Lena. Dzisiaj będziemy grać yy, w grę, ale nie wiem, co to jest za gra. No,
Co jest grane?
pizzę się dostarcza.
Spodnie!
Co jest?
I po prostu.
O.
Halo. Po...
Co za cheaterzy.
Mhm.
O, już jesteśmy normalni.
Dobrze.
Dobra, widzimy się zaraz, bo ja mapę zmieniam. Dobra, jesteśmy już. Zmieniłem mapkę na taką oto. Taką oto zmieniłem mapkę. Nie chce mi się na to grać. Ja wam to mówię, bo tamte dzieci mnie zabijały. O, widzieliście jaka buźka? No i dobra, play. Dobra, widzimy się zaraz, bo muszę iść do klopa.
Ja mówię ci.
Dobra, jesteśmy znowu. O nie, szkoła.
Widzowie! Patrzcie, jakie duże samochody. A one właśnie tutaj pracują. Niektóre ludzie tutaj pracują, ale jak pracuję, nie wiem.
Czekajcie, czekajcie. Drzwi się otworzyć nie chcą. O, no i dobrze.
Dobrze.
Co ona jest taka szybka?
Tutaj chodzimy.
Widzicie to?
Dobrze.
No, ej, patrzcie, jak ona szybka jest!
W grę nie grasz?
Co się... Ej, jak to jest?
Dobrze.
Sila! Idź, Fabianek, źle! No idź, zdejmuj spodnie, źle. Źle! Źle, no. Może jak tam mówi, że źle, to źle.
Dobra, czekajcie, zmieniamy jeszcze raz mapę. Bo tak, kurde, jakieś cheaty miałam wgrane, ja wam mówię to. Teraz wam pokażę jaką. O, nie, dobra. Dobra, już jesteśmy. Wybraliśmy sobie Lucky Bloki. Chyba dużo będziemy tę mapę zmieniali dziś, co nie? Czekajcie, czekajcie. Nie mogę sobie tego wziąć. Dobra, a tam. Ta! Zegarek, co on mi da? Ej, czekajcie, zobaczę, która jest tylko godzina. Druga trzydzieści cztery. Dopiero.
Dopiero druga jest. Dopiero jest druga, odcinek nagrywam, widzicie?
O nie.
Ja nie mogę tego Lucky Blocka wziąć. A. Czekajcie. Co ja mogę robić tym z... Aaa, mogę spadać. Ty, co to było? Ej, no co jest? A, nikt w to nie gra. A, no dobra, to zmieniamy mapę. Jesteśmy! O. Ta, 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 ta! Tak! No i dobra. Jesteśmy w oby. O. O, o, o! Dobra, pierwszy checkpoint. Drugi. O, dobra, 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 dobra i jest, dobra. Kolejny pyk. Pyk. O nie, dobra.
Teraz to, teraz to czekać, żeby
Pyk, pyk. Pyk, dobra, kolejny. Ty. Wziąłem, dobra.
już mówię,
Pyk, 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 dobra.
zażalenie złożone przez
O ja, no ja przez laga.
przyjęte i przesłane wraz z aktami do sądu okręgowego. No to ja i tak, dobra, przyjdę w poniedziałek i to. No to, ale grubo nie, grubo się dalej.
Kurde. Kurde.
No, coś tam wymyślimy.
No kurde.
Coś napiszemy, co nie?
A.
Kurwa mać, to myślę, że to ma wymyśleć, bo... No ja nie będę... No.
Dobra, koniec odcinka, elo.
No, kurator, nawet kurator...